Drodzy współbracia w kapłańskim posługiwaniu, księże kardynale metropolito warszawski, biskupi i prezbiterzy, osoby życia konsekrowanego, przedstawiciele życia publicznego, moi kochani siostry i bracia w Chrystusie Panu. W 10. rocznicę śmierci, wspominając przed Bogiem w naszej modlitwie Józefa kardynała Glempa, metropolitę gnieźnieńskiego i warszawskiego, prymasa Polski, dziękujemy tutaj, w Archikatedrze Warszawskiej, gdzie spoczywają jego doczesne szczątki, za jego życie i pasterską posługę. Był sprawiedliwy w duchu swego patrona, świętego Józefa. Przypomniał nam w dniu jego pogrzebu w swym telegramie papież Benedykt XVI. A taka sprawiedliwość, pełna pokornego oddania woli Bożej, była fundamentem jego głębokiej miłości do Boga i do człowieka. Wiemy i nieraz tak przecież o nim mówimy, że jego życie i pasterska posługa w Kościele Gnieźnieńskim i Warszawskim, a także jako 56. prymasa Polski przypadła na trudne czasy przełomu, naznaczone najpierw ciemną nocą stanu wojennego, a później budzącego się do życia nowego ładu i demokratycznego porządku. Może dlatego w Gnieźnie 21 kwietnia 1979 roku, w dniu konsekracji biskupiej swego długoletniego, najbliższego współpracownika, błogosławiony Stefan kardynał Wyszyński, prymas tysiąclecia, wskazując na motto jego biskupiego posługiwania, Caritate in Justitia, życzył wyświęconemu przez siebie wówczas nowemu warmińskiemu biskupowi, aby prowadził lud Boży powierzonej sobie diecezji może per aspera, bo to jeszcze ciągle w naszej ojczyźnie jest, ale ad astra, czyli przez trudy do gwiazd. Bóg wybrał sobie więc na te czasy człowieka, który nie bał się trudności, ale który mając w sobie jakąś naturalną ludzką dobroć, prostotę, otwartość i serdeczność, z pełnym zaangażowaniem oddał swoje życie Chrystusowi i sprawie Kościoła w Polsce, a także na całym świecie.
Powołany przez świętego Jana Pawła II na stolice metropolitalne w Gnieźnie i Warszawie, z którymi związany był urząd prymasa Polski, kiedy się żegnał z warmińską diecezją, sam powiadał, że serce prymasa Polski musi być szeroko otwarte na wszystkich Polaków. I z tego serca i miłości do wszystkich prymas będzie zdawał sprawę przed Bogiem i przed Polską. A patrząc z perspektywy mijających lat, jeszcze raz to powiedzmy, przyszło mu zdawać sprawę ze swego biskupiego i prymasowskiego włodarstwa w trudnym po ludzku czasie napięć i wewnętrznych konfliktów, kiedy po dziesięciolatach komunistycznej niewoli budziła się wolna i niepodległa Polska. I choć sam kiedyś stwierdził, że prymasi, którzy podejmowali ten urząd w Polsce, mieli niekiedy większe trudności, a sytuacja taka, że papież jest z Polski, ogromnie ułatwia sprawowanie urzędu prymasa Polski, ponieważ nie ma potrzeby informowania Stolicy Apostolskiej o specyfice Kościoła w Polsce, gdyż papież doświadczył jej i przeżywał tutaj przez długie lata. To jednak tutaj, na miejscu, niejednokrotnie przyszło mu stanąć wobec piętrzących się, zwłaszcza w życiu społecznym, tak licznych trudności. Wspomniany papież Benedykt XVI w swym telegramie kondolencyjnym w dniu pogrzebu nazwał prymasa Glempa apostołem jedności, a nie rozłamu, zgody, a nie konfrontacji. Wiemy, że ta jego postawa przez wielu przyjmowana była z głębokim zrozumieniem. Niektórym wydawała się jednak zbyt ugodowa. Do historii, pamiętamy, przeszło to jego dramatyczne wołanie w kościele Matki Bożej Łaskawej, sanktuarium stolicy, a w nim jakże pełne bólu, a zarazem głębokiej troski słowa: będę wzywał do rozsądku, nawet za cenę narażenia się na zniewagę, i będę prosił, nawet gdybym miał boso iść i na kolanach błagać. Nie podejmujcie walki Polak przeciw Polakowi. Nie oddawajcie waszych głów, bo cena uciętej głowy będzie bardzo niska. Natomiast każda głowa i każda para rąk bezcenne będą dla odbudowania tej Polski, jaka będzie i jaka musi być po zakończeniu stanu wojennego.
Moi drodzy, życie i posługiwanie w trudnych czasach przełomu wymagało mężnego i roztropnego serca oraz głębokiej ufności w Bożej opatrzności. Na sprawy Boże, na sprawy życia, na sprawy dziejów uczył nas kardynał Józef Glemp. Trzeba bowiem także patrzeć jak na ziarno rzucone w ziemię. Rolnik ufa opatrzności Bożej i wie, że ona da wzrost, że ochroni ziarno, by nie padło na skalistą ziemię, czy między chwasty, czy na drogę i ustrzeże przed gradobiciem i suszą. Dzięki niej będzie ono mogło wzrosnąć. Nawet takie ziarnko ma swoją historię zależną od Bożej opatrzności. A jakże silniejsze, jakże bardziej ufne musi mieć nastawienie człowiek, który jest powołany przez Boga do współdziałania z Nim, bo jest stworzony na obraz i podobieństwo Stwórcy. Ufność Bożej opatrzności i wiara w to, że Bóg jest Panem dziejów, nie zwalnia jednak człowieka z odpowiedzialności i zaangażowania, ale wciąż domaga się odważnej, mądrej odpowiedzi. Słyszeliśmy, że o taką upominał się i przypominał o niej umiłowanym Filipianom apostoł Paweł, prosząc o życie w sposób godny Ewangelii Chrystusowej. Kiedy bowiem zmieniają się czasy, jak wskazywał z kolei prymas Józef Glemp, kiedy trzeba stawiać podwaliny i fundamenty pod nową rzeczywistość, ku przyszłości, tym bardziej musimy oprzeć się na wierze, na tym, co jest niezmienne, na nauce Jezusa Chrystusa, bo to jest właśnie trwałe. I chociaż to prawda, jak zauważył, że czasem trudno człowiekowi dostosować się do nauki Jezusa Chrystusa, czasem chętnie też by wymyślił swoją naukę, to jednak właśnie dziś, właśnie teraz potrzebna nam jest na nowo taka katechizacja i takie przyjęcie dobrej nowiny, aby to miało odzwierciedlenie w naszym życiu.
Trzeba nam więc i dziś szukać nowych metod i nowych dróg dotarcia z Ewangelią do człowieka. Ale nade wszystko trzeba samemu dać świadectwo o pięknie i mocy Chrystusowej Ewangelii. W niej bowiem ukryty jest klucz do prawdziwie szczęśliwego życia i w niej można odnaleźć ostateczny jego sens. Ewangelista Jan przypomina nam, że jest to życie będące darem dla innych. Papież Franciszek nazwie wprost to drogą Boga i logiką, która rodzi owoc. A prymas Glemp doda, że w Ewangelii odkrywamy prawdę o życiu, które jest mocniejsze niż śmierć. Bo życie ma taką siłę, tłumaczył, że potrafi dźwignąć się ze śmierci i właśnie wtedy, kiedy obumrze, wyda owoc. Ta prawda odnosi się nie tylko do przyrody, do wegetacji, do ziarna, ale i do duchowego życia człowieka. Tę prawdę ukazał nam Jezus Chrystus w swojej osobie. On przecież stał się jednym z nas. On dosłownie jest jak ziarno pszenicy, które wpada w ziemię i aby przynieść owoc, daje się złamać przez śmierć, jak ziarno pod ziemią. I wtedy w tym skrajnym punkcie swego uniżenia, który jest również najwznioślejszym punktem miłości, wschodzi nadzieja. Życie zwycięża śmierć. Prymas Glemp powie, że w Jezusie ukazała się dla nas moc życia ku zmartwychwstaniu i że wraz z Nim są ludzie, którzy swoim życiem ową prawdę Chrystusową o rodzeniu się życia ze śmierci uobecniają. Papież Franciszek dopowie, że kto jest dyspozycyjny, kto służy innym, kto żyje na sposób Boga, jest wygrywający, zbawia siebie samego i innych, staje się ziarnem nadziei dla świata. Moi kochani, w 10. rocznicę śmierci kardynała Glempa dziękujemy Bogu za jego życie i posługiwanie, które i dla nas, dla Kościoła w Polsce, dla Polaków poza granicami, którym tak wiernie służył i których tak często nawiedzał, ale też i dla Kościoła powszechnego, niewątpliwie było ziarnem nadziei.
Widzieliśmy tę nadzieję, którą on sam żył i którą głosił i w której umacniał. Umacniał w nadziei na zmartwychwstanie, zwłaszcza w trudnych czasach stanu wojennego. Owocem tej nadziei, zwłaszcza dla internowanych i ich rodzin, były działania Prymasowskiego Komitetu Pomocy z poszukiwania nowych dróg nadziei. Wyrosły prace Prymasowskiej Rady Społecznej. Odczytywaliśmy tę nadzieję, gdy z jasnogórskiego szczytu w swoich dorocznych majowych i sierpniowych kazaniach kardynał Józef Glemp przypominał, że niewyczerpanym źródłem nadziei jest Jezus Chrystus i opieka jasnogórskiej Królowej Polski. Wskazywał na świętych, którzy dali impuls duchowemu życiu Kościoła i wśród których szczególne miejsce zajmował święty Wojciech, bo był z nim związany od młodzieńczych lat. Od niego, jak wspominał, uczył się przede wszystkim tego, że każda wielka sprawa wymaga ofiary, bo nam w Gnieźnie przypomina potrzebę ofiary, tłumaczył. Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze siebie samego, niech bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Wszystko to i wiele jeszcze innych spraw składa się więc na życie i posługę prymasa Józefa Glempa, która, mówiąc jeszcze raz słowami dzisiejszej Ewangelii, jest niczym ziarno pszenicy rzucone w ziemię. Odszedł do Pana w styczniu, gdy wszystko spowite jest zimową ciszą i oczekuje z nadzieją na wiosenne przebudzenie. Sam wiele lat wcześniej przy trumnie błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki mówił: kto umiera dla Pana, staje się jak kiełkujące ziarno, które obumarwszy wydaje wielokrotny plon. I dodawał, że w każdych okolicznościach, w tym dramatycznym zmaganiu się dobra ze złem, którego niewinną ofiarą padł ksiądz Jerzy Popiełuszko, potrzeba po stronie wyznawców Chrystusa czystego serca i wielkiego dobra, i tylko dobra dla zwyciężania zła.
Modląc się dzisiaj tu w Eucharystii, za chwilę tam w krypcie przy Jego grobie, jeszcze raz dziękujmy Bogu za dobro, które w swym życiu i pasterskim posługiwaniu z miłości do Boga i człowieka tak wytrwale tu na ziemi czynił. Amen.